There's nowhere left to go. Nowhere. Except the Oasis.
Ach, nostalgia. To naprawdę piękna rzecz. Chociaż ja jestem zwolennikiem niepatrzenia w przeszłość i parcia do przodu, nie ukrywam, że bardzo cieszy mnie, kiedy jakieś dzieło stara się, abym wrócił myślami do serii, które niegdyś lubiłem. Niektóre robią to dobrze, inne niekoniecznie, a omawiany dzisiaj Ready Player One zdecydowanie nie robi tego zbyt dobrze. Ale najpierw trochę kontekstu. Generalnie filmowy Ready Player One jest adaptacją książki autorstwa Ernesta Kleina. Książki, którą akurat znam dość dobrze. I pewnie chcecie wiedzieć, jakie mam o niej zdanie. Cóż, zazwyczaj nie jestem zwolennikiem palenia książek, ale ten syf spalić, spalić niech płonie, niech się jara, niech z tego nawet popiół nie zostanie. <clears throat> Oczywiście trochę przesadzam, ale serio. Coś, co w zamyśle miało być hołdem dla całej popkultury oraz jej fanów, stało się ostatecznie ledwo czytelną paplaniną na temat tego, jak to kiedyś było. Ogólnie jest to książka słabo napisana i nawet lekko toksyczna, także jej nie polecam. W związku z tym byłem niemalże pewien, że jej adaptacja będzie nieoglądalnym gniotem. Ale czy na pewno? Czy filmowy Ready Player One jest tak samo zły jak jego pierwowzór? Od razu mówię, że nie. Na szczęście nie. Na całe szczęście reżyser Steven Spielberg miał na tyle oleju w głowie, żeby wyciąć większość rasistowskich i seksistowskich motywów. Ale czy to wystarczyło? Czy w takim razie Ready Player One jest dobrym filmem sam w sobie? Nie. Nie jest. Ale po kolei. Akcja Ready Player One ma miejsce w przyszłości, w czasach, gdy świat jest już tak bardzo niezdatny do zamieszkania, że praktycznie wszyscy ludzie przenieśli się do wirtualnego świata zwanego Oasis. Jest on czymś w rodzaju ogromnej gry M M O, w której każdy może przyjąć jakąkolwiek rolę. Możesz tam zostać kimkolwiek chcesz. Batmanem, Skorpionem z Mortal Kombat, Tracer z Overwatcha, Master Chiefem z Halo, możliwości są nieograniczone. I właśnie w tym ciekawym świecie, przynajmniej w teorii, odbywa się konkurs na znalezienie legendarnego easter egga, pozostawionego przez twórcę Oasis. Kto go znajdzie, przejmie kontrolę nad całą jego firmą i całym jego majątkiem. To rzecz jasna jest bardzo łakomym kąskiem dla złej korporacji, ale jednocześnie tego samego easter egga poszukuje nasz główny bohater, Wade, który jest znany z wyjątkowo dużej wiedzy na temat popkultury. Wiedzy, której nie zawaha się wykorzystać, aby osiągnąć swój cel.
Może zacznijmy od oczywistości. Jestem pewien, że połowa ludzi zaciekawionych tym filmem poszła na niego, aby zobaczyć w akcji cały tabun ulubionych bohaterów z filmów i z gier. Co jest w pełni zrozumiałe. Ale jeśli sądziliście, że będą oni mieli jakąkolwiek większą rolę w tym filmie, no to zostaliście zrobieni w bambuko, gdyż praktycznie żadna z nich nie pełni absolutnie żadnej roli i służy tylko i wyłącznie za tło. Niby mamy tu masę postaci z popkultury, ale żadna z nich nie robi nic poza byciem na ekranie. Wygląda to trochę tak, jakby Spielberg myślał, że sama obecność tych postaci już wystarczy. Tylko że to tak nie działa. Chociaż jest tu kilka całkiem fajnych fanserwisowych scen, jak na przykład scena walki mecha Godzilli z Gundamem, no i ta scena z ksenomorfem wychodzącym z Goro była nawet spoko. Ale jest tego po prostu za mało. Gdyby ten film powstał lata wcześniej i zobaczyłbym go za dzieciaka, być może wtedy to by mi wystarczyło. Ale dzisiaj to po prostu nie przejdzie. To po prostu jeden wielki nostalgia baiting. To po prostu chamska próba zarobienia na nostalgii fanów. Może nie jest to jeszcze poziom tych okropnych remake'ów live action od Disneya, ale i tak jest to niesamowicie wkurzające. Myślę też, że główną przyczyną tego podejścia jest sam Spielberg. I nie zrozumcie mnie źle, ja ogólnie Spielberga szanuję, bo to naprawdę świetny reżyser, któremu popkultura zawdzięcza naprawdę dużo. Ba, jeden z moich ulubionych filmów wszechczasów to właśnie jego Jurassic Park. Tak więc tym bardziej mam do gościa duży szacun. Ale nie oszukujmy się, to nie to pokolenie. Widać, że choć stara się on zapoznać z dzisiejszą popkulturą, ewidentnie po prostu jej nie łapie. I to jest najbardziej smutne, bo to jest film, który powinien zrobić jakiś prawdziwy fan popkultury, a nie ktoś z zewnątrz. Ale hej, przynajmniej Spielberg się stara. Nieudolnie, ale się stara. Nie to co inni bardziej oporni. Żeby dokładniej opisać, co jest moim zdaniem największym problemem tego filmu, pozwólcie, że podam wam pewien przykład. Jest taki moment, kiedy nasi bohaterowie przenoszą się do obszaru, który nawiązuje do filmu Lśnienie. I to jest najlepsza scena w całym filmie, bo po pierwsze jest autentycznie zabawna, a po drugie kreatywnie wykorzystuje motywy z tamtego filmu. Tylko sęk w tym, że to jedyna tego typu scena. Najwyraźniej na chwilę kogoś olśniło, a moim zdaniem tak powinien wyglądać cały film. A propos kreatywności, na samym początku jest nam powiedziane, że ten świat jest nieskończony i pełen niesamowitych i ciekawych krain, podczas gdy w filmie dostajemy tylko jakieś nudne miasto, jakieś nijakie pustkowia i tyle. Wszystko wygląda tu tak nijako i blado. Nie widać tu ani grama kreatywności. Okej, czyli fanserwis został ostro skopany. No to może fabuła i bohaterowie będą na tyle spoko, że będziemy mogli przymknąć na to oko.
Nie, niestety nie. Chociaż przyznam, że cała fabuła ma w sobie odrobinę klimatu przygody, momentami trochę kojarzy mi się ze starymi filmami przygodowymi, czyli filmami, które zazwyczaj robił Spielberg, więc jeżeli jesteście fanami tego typu klimatów, być może ten seans nie będzie dla was tak męczący. Co do postaci może nie są one tak wkurzające jak w książce, ale i tak są zwykłymi chodzącymi kliszami. Z całego tego grona najbardziej nie znoszę tutaj Wade'a, który ma być tym wszechwiedzącym geekiem, który wie o popkulturze praktycznie wszystko. Na co ja zazwyczaj odpowiadam: co? Ty? Ty? Ty, ty masz być ekspertem od popkultury? Ty? Proszę cię, proszę cię, nie rozśmieszaj mnie. Od tego jestem ja. Na szczęście powiem wam, że pod względem aktorskim jest całkiem nieźle i nasza ekipa naprawdę stara się jak najlepiej sprzedać tą całą bzdurną fabułę. Chociaż nawet najlepszy aktor nie uratuje kiepskiego scenariusza. Wkurzające jest też to, że Ready Player One ma denerwujący zwyczaj tłumaczenia ci tego, co możesz dostrzec gołym okiem na ekranie. Tak jakby ktoś miał przekonanie, że fani popkultury to debile, którzy nie potrafią myśleć za siebie. Zobaczcie tylko, z jaką subtelnością film pokazuje nam, że jedna z bohaterek ma bliznę na twarzy.
Next door. Around the world, it's, it's all the same in the Oasis.
O, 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 tyle subtelności. Wow! Brawo chłopaki! Normalnie Zack Snyder bije wam brawa. Reasumując, Ready Player One to film co najwyżej średni. Dla przeciętnego widza będzie zbyt nudny, a dla fana popkultury może być wręcz obraźliwy. Mimo to szanuję, że Spielberg zdołał z tego ciężkiego materiału źródłowego zrobić coś relatywnie strawnego. Ale jak mówiłem, chciałbym, aby tym projektem zajął się ktoś bardziej obeznany w temacie. Ktoś taki jak Edgar Wright, który sam jest nerdem. Być może wtedy dostalibyśmy film, który byłby godny miana świętego grala popkultury. A tak dostaliśmy banalne peplum, które można obejrzeć, ale w sumie po co? A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dzięki za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć.